54 minuty 7 sekund. Oczywiście czasy Nordic Walking średnie, nieoficjalne. Oficjalne za to są wyniki biegu długiego. Szumiec Łukasz, Jasło, godzina 52:30. Mirosław Borycki z Libertowa z czasem 1 godziny 56 minut i 1 sekundy. I Grudzień Kamil z Lublina z czasem 1 godzina 58 minut i 15 sekund. Pierwsza kobieta Nordic Walking na dystansie średnim 3001, a jej imię to Beata z czasem 2 godziny, minuta i 47 sekund. Za nią jako druga Wiola, już taką informację na ucho dostaje. Wiola melduje się na mecie Nordic Walking dystansu średniego z czasem 2 godzin, 2 minut i 11 sekund. Serdeczne gratulacje dla Wioli, serdeczne gratulacje dla zawodników dystansu długiego, średniego i krótkiego. Przypominam, cały dystans krótki jest już na mecie. Dystans średni jeszcze powoli do nas zbiega. Dystans długi, trzech zawodników jest już na mecie. Nordic Walking dystans średni, przypominam, nieoficjalne wyniki. Pierwszy Marcin Michalec, drugi Gierlasiński Krzysztof, Pilzak Artur, trzeci. Oczywiście Nordic Walking, wyniki nieoficjalne. Po kontakcie z sędziami głównymi zawodów będziemy sprawdzać, czy wyniki są oficjalne. Łopatkiewicz Beata. Łopatkiewicz Beata z czasem 1 godzinę 57 minut i 35 sekund i Mul Wioletta Strzeladzi z czasem 1 godziny 58 minut 2 sekundy. Tak jest, mój błąd przy przekraczaniu czasu przez Violettę. Zapomniałem, że Nordic Walking 3 minuty później startował po wystartowaniu biegaczy, więc bardzo jeszcze raz przepraszam. Beata i Wiola są na pudle dzisiejszych zawodów Nordic Walking. Są też na pudle zawodnicy dystansu długiego, jak Marcin, Krzysztof i Artur. Czekamy na trzecią zawodniczkę dystansu Nordic Walking. I moje oko zaczyna ją widzieć.
Beata jest pierwsza, Wiola jest druga, trzecia, niech no ja spojrzę, jest! Trzecia jest Barbara z czasem 2 godzin, 1 minutę i 9 sekund. Czekam oczywiście na wyniki nieoficjalne, bo nieoficjalne być muszą dopiero w momencie, kiedy sędziowie powiedzą ok, pierwsza trójka nie podbiegała, wtedy będą to wyniki oficjalne. Przypominam zawodnikom numer 1, 2, 3 dystansu długiego, średniego, krótkiego biegu oraz chodu Nordic Walking i chodu krótkiego Nordic Walking chodu, bo przypominam, zawodnikom nie wolno podbiegać. Każdy zawodnik, który podbiega, zostanie na tym, w cudzysłowie mówiąc, przyłapany. Jest od razu albo dyskwalifikacja, albo są doliczane mu karne minuty. Przypominam, mamy pierwszą trójkę dystansu średniego Nordic Walking i mamy trzy pierwsze kobiety również Nordic Walking na dystansie średnim. O godzinie 15 spotykamy się na mecie. Kolejni zawodnicy dystansu średniego Nordic Walking meldują się na mecie. Wszystkich zawodników, którzy chcą, serdecznie o godzinie 15 wrzucamy do szklanej kuli swoje numery, losujemy zwycięzców. Przypominam, że sponsorami dzisiejszych zawodów jest oczywiście Mizuno, jest Uzdrowisko Wysowa, jest BAF, jest Hotel Jawor i jest Beskid Card. O godzinie 15 wszyscy zawodnicy spotykają się, ich rodziny, pod fontanną, gdzie będziemy wręczać nagrody. Wyniki na ścianie zawodu, biura zawodów. Zawodnikom przypominam, oddajemy chipy na mecie, pobieramy wodę od naszego sponsora i dla tych najbardziej rozgrzanych oczywiście kurtyna wodna, która znajduje się na końcu mety.
Na mecie dzisiejszych zawodów jest już 8 zawodników dystansu długiego. Przypominam pierwszą trójkę: Łukasz, Mirosław, Kamil. Łukasz jako zwycięzca miał godzinę 52 minuty i 30 sekund. Dziewiąty z zawodników dystansu długiego. Serdeczne gratulacje dla Ciebie. Za zawodnikami dystansu długiego i średniego 2 godziny 7 minut i 25 sekund. Dla zawodników Nordic Walking dystansu średniego są 2 minuty, czy 2 godziny, przepraszam, 4 minuty i 35 sekund. Zawodnicy dystansu krótkiego, zarówno Nordic Walking, jak i biegu, są już na mecie. Wszystkim zawodnikom przypominam, że wyniki znajdują się na ścianie biura zawodów. Oficjalne wyniki Nordic Walking dystansu krótkiego i dystansu średniego będą w momencie, kiedy skontaktujemy się z sędzią głównym zawodów, który potwierdzi, tak, nasza pierwsza czołówka nie wykonała podbiegu. Kolejna z zawodniczek dystansu Nordic Walking średniego i kolejny zawodnik dystansu długiego meldują się na mecie, z czego mnie pamięć nie myli, to 10. zawodnik biegu długiego, numer 547 z czasem 2 godziny 8 minut i 30 sekund. Kolejna zawodniczka Nordic Walking dystans średni, 3004 na mecie. Wyniki, drodzy Państwo, na ścianie biura zawodów, posiłek regeneracyjny na wysokości sanatorium po stronie lewej, Wysowianka jako sponsor dzisiejszych zawodów. Jan jako fotograf szalony, który nigdy nie wiadomo gdzie wyskoczy. Przypominam nie tylko Janowi, <laughs> bo Jan będzie tam musiał wrzucić zdjęcie, ale przypominam wszystkim zawodnikom, że znajdziecie swoje zdjęcia na oficjalnym facebookowym profilu facebook.com/Perły Małopolski. Również serdecznie zapraszamy na stronę główną perłymałopolski.pl. Również zachęcamy wszystkich, by oglądać galerię Jana. Są przepiękne. Ja mam Jana w znajomych, więc codziennie widzę, jak Jan robi sobie selfie w innym miejscu Polski. Proszę, taki to musi mieć zamówień jak lodu.
<laughs> Serdecznie gratulacje, zawodnik dystansu średniego. O 15 spotykamy, przepraszam, od 15 spotykamy się pod fontanną. Pod fontanną już widzę zamontowaną podium, na którym będą stawać zawodnicy dystansu krótkiego, średniego i długiego. Oczywiście Nordic i Nordic Walking średni i Nordic Walking krótki, Beskid Card. Hotel Jawor, Uzdrowisko Wysowa, Wysowianka, BAF, Mizuno, sponsorzy dzisiejszych zawodów Wapienne. Kolejny zawodnik dystansu długiego, numer 29, za nim, ależ długimi krokami pokonuje ostatnie 100 metrów. Zawodnik z numerem 59, gromkie brawa dla niego! Dzięki bardzo za przybycie. Kolejna zawodniczka dystansu średniego otrzyma oczywiście na mecie medal Pereł Małopolskich Wapienne 11.06.2017. To dzisiejsza data zawodów na mecie, również i na medalu znak rozpoznawczy Wapiennego, czyli przepiękna fontanna. Jeszcze raz bardzo dziękujemy sołtysowi, panu sołtysowi za to, że mogliśmy przyjechać wszyscy do tego pięknego miasta, że mogliśmy uczestniczyć w tych zawodach. Za minut około 45 będziemy wręczać nagrody dla najlepszych oraz losowanie nagród dla wszystkich zawodników, którzy wrzucą swój kupon do szklanej kuli. Przypominam wszystkim, że na mecie oddajemy chipy dla naszego protimera. Przypominam, że wyniki wszystkich zawodów są dostępne na ścianie biura zawodów. Przypominam o panu Naleśniku. Ależ kolejka do pana Naleśnika, no nic nie ma się co dziwić. Takie długie dystanse, średnie dystanse i krótkie dystanse do pokonania. 6,5, 15,5 oraz 25 kilometrów. Takie dystanse mieli dzisiaj zawodnicy do pokonania. Wciąż czekamy na pierwszą trójkę kobiet, bo tylko tyle nam jeszcze zostało do rozstrzygnięcia. Mamy oczywiście wyniki nieoficjalne dystansu średniego i krótkiego Nordic Walking, ale czekamy na oficjalne potwierdzenie od naszych sędziów głównych na trasie, którzy potwierdzą wyniki od ProTimera.
Moi drodzy Państwo, wyniki Open biegu długiego. Łukasz Szumiec z godziną 52:30 sekund jako drugi. Mirosław Borycki z Libertowa. Grudzień Kamil, za nim Dejas Tomasz, Skrzyniarz Marek, Krynowski Piotr, Witkowski Dariusz, Sitnik Bartłomiej, Prędki Mirosław, Węgiel Marcin, Wojtasik Łukasz, Pingielski Sławomir, Kostela Piotr, Czernecki Adam, Konrad Artur, Fijałkowski Artur, Ścibur Łukasz jako 17 na mecie dystansu długiego, zanim przypominam 25 km, 17 zawodników jest już na mecie dystansu długiego i ani jednej zawodniczki dystansu długiego. Przypominam, zawodnicy na trasie dystansu długiego i średniego są już 2 godziny 13 minut i 40 sekund, natomiast zawodnicy Nordic Walking dystansu średniego są na trasie 2 godziny 10 minut. Dystans krótki wystartował, przypominam, 20 i 25 minut po dystansie średnim i długim. Natomiast przypominam, że wszyscy zawodnicy są już na mecie z dystansu krótkiego. A więc do rozstrzygnięcia pierwsza trójka dystansu długiego kobiety.